Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostry Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez 2 dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znów do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od 4 dni spoczywającego w grobie. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus, ponownie okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą?
Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przywiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zapraszam dzieci trochę tutaj bliżej. Powiedzcie mi, jakich macie ulubionych superbohaterów? Zastanówcie się na chwilę może. Proszę.
Batman?
Batman, świetne. Kogo jeszcze?
Cyborg z Młodych Tytanów.
Ładnie. Kogo jeszcze?
Biedronka i Czarny Kot.
O, ładnie.
Grzmota Mocnych. Spiderman. Psi Patrol.
Kogo jeszcze?
Superman.
Pana Jezusa.
O, zobaczcie. Jedno dziecko ma za superbohatera Pana Jezusa. Świetnie. Zobaczcie. Czy chcielibyście mieć za przyjaciela superbohatera? Tak czy nie? Tak, bo przyda się, co? Że przyjdzie jakieś zagrożenie, to wiemy, że możemy liczyć na jego pomoc, co? No zobaczcie, też Marta i Maria liczyły na pomoc Jezusa. I rzeczywiście ta pomoc przyszła, prawda? To słuchajcie, najważniejsze, żebyście mieli za przyjaciela Pana Jezusa, bo to jest przyjaciel, który wybawia nas od śmierci wiecznej. Bo też pamiętajcie, że nie ma tylko takiej śmierci fizycznej, tak, że trafimy do grobu, ale jest też śmierć, kiedy grzeszymy, to jest śmierć duchowa. To, że nie możemy potem patrzeć na brata w sposób uprzejmy, życzliwy, to jesteśmy wtedy w śmierci albo nie jesteśmy posłuszni. Także tym bardziej potrzebujemy Jezusa mieć za przyjaciela. Okej, teraz chciałbym uczyć was jednej piosenki po włosku i refren jest tak, no po prostu jest tylko refren. Io ho un amico che mi ama, to znaczy mam przyjaciela, który mnie kocha. To próbujemy powtarzać na razie słowa. Io ho un amico che mi ama. Okej, a teraz proszę Paweł, może C-dur. Io ho un amico che mi ama. Powtórzmy. Io ho un amico che mi ama. I potem to powtarzamy. Che mi ama, che mi ama. I jeszcze raz od początku. Io ho un amico che mi ama. I potem jest zmiana. Il suo nome è Gesù. Powtórzcie. Il suo nome è Gesù. To znaczy jego imię Jezus. I śpiewamy. Il suo nome è Gesù. Ok? To od początku próbujemy. Io ho un amico che mi ama, che mi ama, che mi ama. Io ho un amico che mi ama, il suo nome è Gesù. I potem idzie trochę w górę. Che mi ama, che mi ama, che mi ama. Uwaga, teraz col suo grande amor, powtórzcie. Col suo grande amor, czyli z jego wielką miłością. Col suo grande amor, col suo grande amor, che mi ama, che mi ama, che mi ama, col suo grande amor. Ok? Teraz próbujemy od początku, trochę głośniej próbujemy, dobra? Io ho un amico che mi ama, che mi ama, che mi ama. Io ho un amico che mi ama, il suo nome è Gesù. I w górę. Che mi ama, che mi ama, che mi ama, col suo grande amor. Che mi ama, che mi ama, che mi ama, col suo grande amor. Ta piosenka będzie na rekolekcjach, które będą tutaj w wtorek, środę i czwartek dla szkół tutaj na terenie tej parafii. Także zachęcamy do udziału naszych dzieci z tych szkół 358 i 400. Dobrze, możecie wracać do rodziców.